Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z World of Warships. Kontynuujemy tryb halloweenowy. Bitwa będzie na żywca, na pancerniku Jackal.
Stanowiska bojowe.
Mówiąc szczerze, chciałbym wykorzystać tą powtórkę, żeby troszkę o tym trybie porozmawiać z Wami, zadać Wam kilka pytań. Ja na pancernika grać nie potrafię, także pewnie będzie lamionko. W drużynie mamy tylko jednego Blade'a, już mnie to martwi. Pewnie będzie porażka. Mówiąc szczerze, jeszcze ani razu nie udało mi się wygrać trybu uwolnić Transylwanię. I teraz pytanie dla was. <laughs> Czy wam się udało? Jeśli tak, to jakim cudem? Ponieważ ja grałem tym Jackalem, nie Jackalem, znaczy tym też grałem, próbowałem na różne sposoby. Ile mam tutaj zasięgu w ogóle? 11, no to powinno wejść. Grałem na różne sposoby. Zazwyczaj kończy się to tak, że wróg no po prostu robi z nami miazgę. Szczególnie gdy mamy jednego tylko Blade'a, który jeśli się nie spisze w tej bitwie, to nie mamy kompletnie szans. I na koniec robi się taka sieczka, że po prostu wszystko ginie i ta Transylwania się po prostu topi i jest po bitwie. Także nie wiem, jaką ewentualnie tutaj dobrać taktykę, żeby to się powiodło. Na pewno trzeba płynąć razem z tą Transylwanią i ją po prostu ochraniać, to jest pewne. Ale później, gdy te czołgi, jakie czołgi? Okręty dosyć mocno atakują, to te działa na przykład z tego Jackala jakby niespecjalnie radzą sobie z szybkością zabijania. I jeśli Blade'y swoich torped nie wypuszczą i dosyć szybko ich nie zneutralizują, to jest cholernie trudno cokolwiek zrobić. Przynajmniej ja tak miałem. No zobaczcie, przeładowałem, zadałem 2,5 tysiąca obrażeń. Czekamy na kolejne przeładowanie, które dosyć, dosyć trwa. Już tutaj zaczynają... No i zobaczcie, znowu 2300. Jak sprawić, żeby te maszyny po prostu schodziły jakoś solidniej. Oczywiście będę się starał każdy strzał trafić. Tutaj niestety nie wyszło. No zobaczymy, zobaczymy. Może jakimś cudem... Tutaj już artyleria moja pomocnicza, ale znowu zbliża się za bardzo ta Zikasa i przez to, że ona się tutaj zbliży, to za chwilę będzie misja już jakaś tam poboczna niezrobiona i nie bardzo mam co z tym zrobić. Nie bardzo mam co z tym zrobić.
Po prostu nie mam takiej siły ognia, żeby jakoś jednorazowo rozwalić tą Zikasę. Mimo że w nią pruję, mimo że wszyscy w nią prują. 3000, artyleria pomocnicza działa. Mam pożarek, nie przejmuję się tym. No i już wpłyną. I za każdym razem to samo. Wpłyną i no już misja poboczna niewykonana. Jakby za mało siły ognia, żeby zneutralizować tą maszynę. Także nie wiem, jak wy sobie radzicie. Mam 3 pożarki, więc może się naprawię. No bo czemu nie? Płyniemy dalej. Płyniemy dalej, mam 12 tysięcy obrażeń, ale widzimy, że to jest zdecydowanie za mało. Tutaj, jeśli nie ma kilku blade'ów, ja nie wiem, chyba jak grałem na początku to były ze 3 blade'y, po 3 blade'y, przynajmniej w drużynie, to te obrażenia chyba robiło się znacznie szybciej. Teraz mam z tym problem. Czy gram Igorem, czy tym Jackalem, mam z tym problem. Blade tutaj powinien spotować jak najszybciej te katapulty. Dobra, widzę, także łupię w katapultę, żeby coś pomóc. Troszkę chociaż zwolnię, żeby trzymać się. Tutaj było dobre trafienie, dobre trafienie. Teraz nie wiem, czy trafię, żebym nie wypłynął z tego okręgu. To jest chyba klucz do sukcesu. Dobra, katapulta zniszczona. Mamy okręty. Jest ta Zikasa, płynie bokiem. Czy stoi? Nie wiem, czy ona stoi, czy płynie. Oddałem salwę. No chyba stoi niestety. Jeszcze jedna salwa. Trafienie w cel za 700. No co to jest? Co to jest 700? Jeszcze raz. Mamy 13 tysięcy zaledwie uszkodzeń. Trafienie w cel za ile? Za kilkaset dosłownie. Ciągle podpalają. 700. No to jest fatalnie. To jest fatalnie. Nie ma torpedowania. Te okręty wroga... Nie wiem, czy celować bardziej w kadłub, czy bardziej w tę cytadelę. Za 3000. Za 3000 płynę bokiem, ale również staram się, żeby nie klepali naszej Transylwanii. Idą torpedy. Może wreszcie, może wreszcie. Też nie, też nie. Aj, płonę. Dobra, zniszczony. Chociaż jeden. Co dalej? Co dalej? Katapulta. Może skupić się na katapulcie, żeby ta nie zagrażała naszej Transylwanii.
Dobra, zderzyłem się z naszym. Może i tak. Dobra, tutaj mamy Zikasę. Jest wyeliminowana, nie idzie najgorzej. Dobra, teraz katapulta. Troszkę może zwolnię i katapulta. Raz, dwa, trzy. Dawaj, dawaj, te działa. Na pewno rolą pancerników jest szybkie niszczenie katapult i na tym trzeba się po prostu skupić. Mają największą siłę ognia, a torpedy tam nie dochodzą, a rolą torped jest to, żeby jak najszybciej niszczyć okręty. Tylko jeśli mamy jednego tylko Jackala, to jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to skutecznie wyszło? Na razie łupię się te katapulty, bo tutaj mam dosyć dużą siłę przebicia. Dobra, zniszczona, niepotrzebnie strzeliłem. Troszkę się zatrzymam, żeby tej Transylwanii... Mam jeden pożarek na razie. Dobra, wezmę sobie, skorzystam sobie z naprawki, chociaż troszkę. I czekamy na kolejnych wrogów. Czekamy na kolejnych wrogów. Mamy z tyłu, ale na razie jeszcze nam nie zagrażają. No idzie to nie najgorzej, idzie to nie najgorzej. Zazwyczaj szło dużo, <laughs> dużo gorzej. No zobaczymy, 26 tysięcy to jest nic tak naprawdę. Zikasa, mam zasięg ile? 11 km, także muszę się nieco zbliżyć. Dobra, poszło. Muszę wpłynąć, żeby nasza Transylwania nieco szybciej płynęła. Same pudła, same pudła za 2300, co to jest? Co to jest? Chcę wpłynąć, chcę wpłynąć, nakierować działa jak najwięcej. No i dobra, lecimy dalej. Mamy katapultę, muszę się skupić teraz na tej katapulcie chyba. A na razie jej nie widzę. Płynie Zikasa bokiem, spróbujemy, może będzie lepiej wchodziło. 1400, no bez rewelacji, naprawdę. Idzie torpeda w Zikasę, bardzo ładnie. On chyba stoi, ale nie doszła torpeda, nie doszła torpeda. No niestety zwalił nasz niszczyciel. Może teraz coś dojdzie. Strzela prosto daleko. Ten się nie rusza, mam wykrycie. Dobra, teraz skupiam się na pewno na katapulcie. Jak nasz Transylwania. No już hapsów straciła niestety trochę. Mimo że się staramy, to traci. Za chwilę jeszcze wyjedzie Rasputin. Katapulta trafiona. No, tą katapultę jak najszybciej, jak najszybciej niszczyć katapulty. Jest za 14 tysięcy. Jeszcze raz. Dobra, teraz spróbujemy tą Zikasę. Osłonię troszkę naszą Transylwanię. Chyba za zero.
Przyjmę na siebie. Dobra, muszę te katapulty cholerne niszczyć. Za chwilę. Znowu pożar. No zaczyna się niestety... No właśnie, zaczyna się ta końcowa faza bitwy, w której zaczynają ostro nas cisnąć. Naprawdę ostro. Korzystam z pożarku i korzystam z naprawy. Staram się katapulty. Te katapulty we mnie łupią. Jest Rasputin. Jest Rasputin. No i robi się właśnie ciężko. Robi się właśnie w tym momencie bardzo, bardzo ciężko. Dobra, ten jest tak blisko, że po prostu mu poślę salwę. Ja już jestem praktycznie trupem. Zobaczcie, przyjmuję wszystko na siebie. Wszystko przyjmuję na siebie. Tylko co z tego? Dobra, katapultę, katapultę. Niszczmy katapultę. Żeby nasi po prostu mieli szansę. Ja wezmę na siebie. Nie mam nic, nie mam już więcej nic. Co zrobiłem źle? Nie wiem. Wypuszczenie samej Transylwanii i strzelanie za nią na pewno nie jest dobrym pomysłem. Być może brakowało naszych okrętów, które powinny płynąć w tym kółku razem ze mną. Ciężko mi powiedzieć, natomiast no niestety nie jestem w stanie wygrać tego trybu ani razu. W tej właśnie fazie końcowej wszystko to się rozgrywa. Zobaczcie, nie ma naszych, no nasi są daleko, walczą z tymi Zikasami. Powinny chyba być tutaj bardziej, chyba być tutaj wspierać w tym momencie tą akcję. Każdy sobie strzela do pojedynczego celu. Pewnie w dywizjonie byłoby nieco łatwiej. No ale właśnie, no prawdopodobnie znów się nie uda. Jeszcze sobie zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jackal, no Jackal płynie no gdzieś tam z daleka, gdzieś tam z daleka, nie przyjmuje na siebie ciosów. Nasz Blade, co robi nasz Blade? Transylwania traci, wszyscy w nią łupią. No więc kończy się to tak jak zwykle. Ja zrobiłem mało, 45 tysięcy, ale również nie czułem jakoś dużego wsparcia. Blade wypuszcza torpedy, ale w co? W co on te torpedy wypuścił, to ja nie wiem. Coś zniszczył, coś nasi niszczą, ale to nie ma szansy, nie ma szansy. Tutaj na końcu jest taki chaos, że jakiś ten tryb jest mocno niezbalansowany, żeby aż tak ciężko było go wygrać. Chyba na koniec naćkali za dużą ilość wrogów. Troszkę te losowania z jednym Jackalem są słabe, brakuje mocy ognia, brakuje torped, Rasputin pełny, a zanim do Rasputina, <laughs> ile tu jeszcze jest okrętów? Jeszcze 4-5 okrętów jest. Transylwania zniszczona, game over. Misja się nie udała.
Jeszcze trzeba było zatopić w ogóle. No zobaczmy sobie, ile tego się udało zrobić. Znowu misja niewypełniona, 45 tysięcy uszkodzeń, słaby wynik. Moja drużyna coś tutaj pozatapiała. Blade zrobił 6 fragów, bardzo ładnie, naprawdę. 6 zatopień, zrobił to, co do niego należało, ale mimo to zabrakło i to sporo do wygrania. Także nie wiem, piszcie opinię, co sądzicie o tym trybie, jak wam idzie, ile macie procentowo zwycięstw, na przykład na 10 rozegranych, czy wygraliście raz, czy 9, czy może 5. Ja mam na razie 0%, także tyle w tym materiale, trzymajcie się, hejka.